Kabaret FiFa-RaFa zaprasza na program z udziałem Oli Listoś i Mateusza Kwiatkowskiego. Program pod tytułem Słaba płeć.
Dobry wieczór, kabaret FiFa-RaFa. Dobry wieczór. No tak, przyjechaliśmy, tak jak było wcześniej powiedziane, spod lubelskich Bełżyc i chcieli wam dzisiaj dać taki e, krótki urywek z programu pod tytułem właśnie Słaba płeć. Tylko na początku musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, co to jest ta słaba płeć? No, że słaba płeć się właśnie przebiera, to mamy trochę czasu. Panowie, myślę, że każdy z nas to zna. Takie wieczne niezdecydowanie, problem z odkręceniem słoika, prawda? Po prostu od zawsze słaba płeć. No bo starożytni Grecy, już oni pomyśleli, czy wpadliby na to w ogóle, że kiedyś kobiety będą miały prawa wyborcze?
A czy człowiek, który wymyślił deskę klozetową, wpadłby na to, że mężczyzna nie będzie potrafił jej opuszczać?
Albo czy tacy rzymscy gladiatorzy, gladiatorzy, to się zmontuje pewnie, prawda? Pomyśleliby o tym, że kiedyś kobieta wejdzie na ring?
A czy twoja mama pomyślałaby, że robisz sobie pedicure?
Paznokieć mi wrasta.
Tak, dodaj, że to sobota.
No dobra, no w Rzymie były też gladiatorki, no.
Mateusz, nie bądź jak baba.
Jakbym był jak baba, to bym się nigdy do błędu nie przyznał.
Tak? To przekonajmy się.
FiFa-RaFa, słaba płeć.
W kasecie maszyny losującej znajduje się trzydzieści kolejno ułożonych postaci. Bęben maszyny jest pusty. Następuje zwolnienie blokady i losujemy postać do pierwszego skeczu. Czy w pierwszym skeczu wystąpi wkurzona żona z wałkiem, A może będzie to Lord Vader, który wyleczył astmę. A może wkurzona żona bez wałka. Zapraszamy na sketch z wkurzoną żoną bez wałka.
Gdzie byłeś?
U Krzyśka!
Pierwsza utrata.
Co to było?
Niestety najwyżej punktowana odpowiedź to u kochanki.
To my mamy w domu tablicę z familiady?
Jak ma na imię ta zdzira?
No Krzysiek.
Niestety żaden z ankietowanych tak nie odpowiedział.
A to kto był ankietowany?
Ja i moja mamusia. Idźmy dalej. Mateusz, instalator suchej zabudowy z Lublina, prywatny dziwkarz. Dwa słowa od siebie?
Co jemu?
Ty się mnie w takiej sytuacji pytasz, co jemy? Co najwyżej zasługujesz na suchara. Taka sytuacja, historia, anegdota.
Znowu?
Napoleon, cesarz Francji, wyjechał do Wiednia i zszedł po schodach. Dlaczego on po tych schodach zszedł? Bo na parter.
No jeszcze nie mam kaca, a już się zrobiło sucho. Mój ty kochany Strasburgerze. Daj już spokój, nie bawimy się w to, to jest głupie.
Tak?
Tak.
Dobrze, to zabawimy się w coś innego. Mateuszu, gratuluję. To jest twój szczęśliwy dzień. Na ten moment masz już gwarantowany wpierdol. W tym momencie powalczysz o pozostanie w domu. Pytanie brzmi. Zgadnij, gdzie dzisiaj śpisz. Wysłuchajmy odpowiedzi, a na kanapie B w łazience C wśród swoich.
A co to jest wśród swoich?
W chlewie ty świnio!
Może chcesz pół na pół?
Wolałbym całe zero siedem. Ale nie, zadzwonię do przyjaciółki.
Jakiej przyjaciółki?
Znaczy do Krzyśka! Albo niech zdecyduje publiczność.
Dobrze, drodzy Państwo, jeżeli chcecie, aby Mateusz spał dzisiaj A na kanapie, zróbcie salto. B w łazience, stańcie na głowie. C w chlewie, to znaczy się wśród swoich, zróbcie wielki hałas.
No dzięki. Przez wasze zwolnienia z W F u teraz to ja mam przewalone. No ale dobra, niech będzie w chlewie. Tyle lat małżeństwa przyzwyczaiłem się spać z maciorą. A się obora gdzieś tam odezwała z tyłu.
Jesteś pewny?
Nie przyjechałem tu wygrywać. Jestem tu po to, żeby się bawić. Pójdę za głosem publiczności. Zaznaczmy C.
Sprawdźmy.
Nie, w chlewie, tak, w chlewie, w chlewie.
Mateuszu, zostałeś wytypowany do opuszczenia naszej rodziny. Jesteś najsłabszym ogniwem.
E to, dla mnie i tak była tylko jedną z dziesięciu.
Czy w kolejnym skeczu wystąpi czerwony kapturek w niebieskiej spódnicy z koszykiem pełnym grzybów? A może Inspektor Gadżet? A może będzie to tajemnicza bibliotekarka? Zapraszamy na sketch z tajemniczą bibliotekarką.
Dzień dobry. Można? Wie pani co? Jest taka sprawa, że ja sobie chciałem kupić telewizor na raty, prawda? Ale mi go nie sprzedali, bo powiedzieli, że wasza biblioteka wpisała mnie do jakiegoś krajowego rejestru dłużników. O co chodzi?
A nazwisko mogę prosić?
No Kwiatkowski.
A, Dzień dobry. Długo na pana czekałam, a może zaczniemy od kawki?
A nie, dziękuję, nie piję.
Proces kawki. Nie oddajesz książek w terminie. Oj, chyba wysiadł prąd.
Ale skoro wysiadł prąd, to skąd ta muzyka?
Z iPhone'a. Dlaczego nie oddałeś Wołodyjowskiego w terminie?
Yy, ja...
Wiesz, co to jest?
Paralizator?
Nie no, telefon z wibracjami. Halo? Tak. Będę tam jutro o siódmej i zrobię z tym porządek. Gnoja nawet nie pisnął. Przepraszam, mam jeszcze pół etatu w przedszkolu. Czeka cię kara.
Co to?
W bibliotece jest Raymond.
Nie!
Przyjdzie po ciebie z chłopami!
Nie! Ja mam rodzinę, córeczkę!
A, tym też się zajmiemy. Kubusia Puchatka masz kuźwa od maja!
Bo pies pogryzł okładkę.
Pies, który jeździł koleją?
Nie, owczarek niemiecki Rex.
Pies, który jeździł koleją kwiecień dwa jedenaście!
No, no wie pani, jak to P K P jeździ. No, no ale ja przysięgam, no, no książkę przyniosę, a psa wsadzę do Pendolino.
Tak? Tak. Dowiesz się, gdzie jest twoja córka. Jak tylko my dowiemy się, gdzie są nasi krzyżacy!
Proszę pani, ja zaraz zacznę krzyczeć.
No ale to jest biblioteka. Proszę zachować ciszę.
A dlaczego ma pani takie wielkie oczy?
Bo czytałam przy świeczce.
A dlaczego ma pani takie wielkie uszy?
Bo to po tacie.
A dlaczego ma pani takie wielkie usta?
Bo toks. Muszę to oddać, com wziął. Ten dług przeklęty!
Ludzie bezdomni, Żeromski!
No właśnie, gdzie są ludzie bezdomni?
W domu! Jak się przeprowadzałem, to zostawiłem ich w piwnicy. No przyznaję się, przyznaję. Mam jeszcze nad Niemnem.
Orzeszkowa mać.
Pani Basiu! Pani Basiu!
A tak, oj.
No chyba się pani przysnęło.
Oj, tak, przepraszam. O, przepraszam.
W ogóle jak pani może spać w tym remoncie?
No. Całą noc czytałam.
No to niech się pani ogarnie i tam pójdzie, bo pan już od piętnastu minut czeka na zemstę.
A tak, tak, już idę. Już, już, chwileczkę. Już idę. O, i ja już jestem, ale nie ma pałki, także sobie od y, Justyny pałkę. Bardzo dziękuję. Raz, raz. E, moi kochani, wiadomo, że w kabarecie najważniejsza jest publiczność, także chcieliśmy troszeczkę z wami porozmawiać. Oj, nikt się na mnie nie patrzy. Jaka szkoda. O, może pan? Czy podobał się panu sketch o bibliotekarce?
O, oczywiście. Sorry, idę lepiej.
No właśnie, no właśnie, no i co? To może pan, tak a propos pierwszego sketchu, e, czy miał pan kiedyś taką sytuację, że zdradził pan swoją partnerkę, żonę, partnerkę i wracał pan do domu pijany nad ranem?
Nigdy.
No tutaj nie będę daleko szukać, pan wygląda na dosyć przystojnego. Wiecie co, ta tablica troszeczkę przeszkadza w rozmowie, także ja po prostu zaproszę was na kolejny sketch. To jest taki numer, że publiczność go uwielbia.
Czy w tym skeczu zagra niskobudżetowy sobowtór Marilyn Monroe? A może będzie to zgwałcony mężczyzna? A może policjantka w czapce? Zapraszamy na sketch z policjantką w czapce i ze zgwałconym mężczyzną.
Słucham? A mógłby pan troszeczkę wyraźniej? No co się panu stało?
Chciałem zgłosić, że właśnie zostałem napadnięty, skuty, no i... No... Tego, no.
Proszę sobie usiąść.
Dlaczego się pani uśmiecha?
Nie, nie, ja się nie uśmiecham. Ja po prostu dziwię się, że pan usiadł.
Inaczej wyglądało to, to przez kobietę oczywiście.
No to gdzie to wszystko się wydarzyło?
Yy, tu obok, w parku Kościuszki.
W parku Kościuszki. Zdjęła dwie kociuszki. Zobaczyła jego ciało, jej się odechciało. Papierosa?
Nie, dziękuję.
Nie pali pan po?
Nie!
Ja tam se lubię zapalić po. No ale ja tego nie robię w parku Kościuszki. Ile to wszystko trwało?
No ja wiem, jakieś pięć minut, no.
Ło! Ło! Je! Normalnie szał, baby! W pięć minut to ja sobie gorący kubek zrobię! <laughs> No nie wytrzymam normalnie. Pięć minut. Pięć minut. Co? W stresie ciężko się skupić?
Pani napisze dwadzieścia.
Ale to już z grą wstępną, tak?
Nie no, nie było żadnej gry wstępnej, no.
Męska, szowinistyczna świnia. Myślicie tylko o sobie.
Znaczy, było takie podgryzanie, no ja wiem.
No dobrze, czy to była ta osoba?
Nie!
A może ta?
Nie no, na pewno nie!
Niech pan się dobrze zastanowi, on już wydymał miliony.
No ale ile razy mam powa- powtarzać, to była kobieta, no.
Znaczy miała przy sobie jakąś broń?
Miała.
Jaką?
Nie no, nie powiem na głos.
No tak na ucho, no. Nikt nie usłyszy. Wibrator, nikomu nie powiem. Taki czy większy? Pan w ogóle nie pomaga w śledztwie.
Ja? To pani tu siedzi i nic nie robi. Tam trzeba pójść, może ona tam jeszcze jest? Może są kolejne ofiary?
Faktycznie. Może ktoś pobił pana rekord i zszedł poniżej czterech minut. <laughs> No nic. Nakładam na pana mandat w wysokości trzystu złotych.
Ale, ale jak to? Przecież, przecież to ja jestem ofiarą, no.
I takie ofiary losu trzeba karać. trzysta złotych i jeden punkt.
Jaki punkt?
Punkt G. Zapraszam pana do celi.
No ale ile ja tam będę musiał siedzieć, no?
Całą noc, ale jak pana znam, to pan to załatwi w pięć minut.